Teraz jest pokazywane. Dawaj, wchodź na konfigurator, B M-ki.
Już. Oj kurwa, to jest nasze B M W.
A fotele inne?
Jakie inne kurwa fotele? Dobre są fotele.
Na dole masz fotele.
Gdzie?
W dodatkach.
Gdzie kurwa?
No fotele, no trochę wyżej. Fotele, komfort siedzeń.
Kierownice. Ogrzewanie kierownicy? A mi tam kurwa jak się bawić już to chuj. Elektryczna... <laughs> Ha! Za darmo i nie zaznaczyli! Co za chuje!
I ty chcesz w tej becie suchara wozić, żeby ci sierść zostawiał ślinił i brudził wszystko łapami?
Nieśmieszne ludzi kto było jak
Dobra, zamawiaj.
O, to ci się przyda.
<laughs> Zamawiaj!
<laughs> Załatwiaj.
W tej furze zaraz będzie lepiej niż w waszym mieszkaniu.
<laughs> No cóż.
No cóż.
No, czyli mamy trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa brutto, czym trzeba wpierdolić sto koła na początek.
I jeszcze wkład własny. No tam, no masz to i obok tego, no nie? Ile tam jest napisane?
Opłata wstępna osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca.
No. Życiem widzowie, nie.
Zagadaj do Isamu, on ogarnie ci rabat? <laughs> Jaki sposób?
Z, ko- z kodem dycha, dziesięć procent zniżki.
<laughs> Z kodem, z kodem dyszka.
I samo ma,
piętnaście procent zniżki na leasing.
bo i samo mówił, że ci jego koledzy ogarniają fury taniej.
Z kodem G B S.
Koledzy, fury, taniej. Pepo Thing. Dodatkowo policz sobie to, że przy zakupie auta w B M W na ten moment, ponieważ jest COVID, możesz sobie doliczyć osiemnaście procent rabatu na auto nowe salonowe.
O kurwa.
No bo tak jest, tak działa teraz. W tym momencie sprzedaż aut w salonach.
O P.
Ale osiemnaście procent z całej kwoty samochodu?
Rzecz jasna.
Z pięćdziesiąt koła taniej.
Czekaj.
Ja pierdolę.
Nie no, osiemnaście?
Jeżeli byłbyś dłuższym klientem i na przykład na pewno wiem, że w Mercedesie jestem w stanie ci załatwić dwadzieścia cztery procent, bo ja to nigdy nie miałem.
Ja pierdolę, hola, taki kurwa ogarniacz jednak widzowie.
Czemu gadamy, jakby to było realne?
No to jest realne.
A nie jest?
Chodzi o to, aby spełniać marzenia, kurwa.
Nie no Holak, w niedzielę jestem w Łodzi i lecimy do salony B M W i wyjeżdżam nową M dwa, pozdro Piotrek.
Dzięki dopisało za dziesięć dolarów. Pewnie, kup se, kurwa.
Co mówił Łukasz, bo nie widziałem.
Kurwa nie pierdol, ja śmigam Seatem Leonem jeden kropka dziewięć D dwa tysiące siedem i tak zapierdala, to
A ty nie wiem, Popo, czy kojarzysz w ogóle Dapiego? Grałeś z nim w WoWa.
A to ten Dapi jest?
jest fura na pierwsze, a nie.
Rzecz jasna.
Ja pierdolę, to czemu on pieniądze daje?
Dlatego mówię, że to jest ten Łukasz.
<laughs> Haha, właśnie się myślę, skąd znasz go po imieniu? Siema Dapi. Wiecie, że z Dapim graliśmy w WoWa i se stare wyzywaliśmy?
Skoro Holak taki ogarniacz, zapytaj się go jak z dziwkami podczas pandemii, czy przysługuje mi jakaś zniżka osiemnaście? Co się dzieje? Co się dzieje?
Dapi pewnie teraz w robocie siedzi. Na tyrze. Jeżeli wszyscy będziemy mieszkać w Warszawie, to zróbmy zrzutkę na G-klasę. Ja ci wyślę ją. Czekaj.
Chodzi się o tą Brabusa, tak? G-klasę za dwa tysiące miliony euro.
Nie, nie, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Ja ci wyślę, nie przejmuj.
O kurwa, B M W M osiem Cabrio jest gotowe do odbioru za milion trzynaście tysięcy.
Po co nam takie auto? Patrz, słuchaj, ty nie myślisz przyszłościowo. Będziemy mieszkać w pięć osób, czyli każdy zrobi zrzutkę po sto pięćdziesiąt koła i wyjdzie, wyjdzie, każdy będzie musiał sto pięćdziesiąt tysięcy leasingu spłacić.
No właśnie zobaczyłem, jaki jest najdroższy gotowy do
Na chuj płacić po dwieście, będziemy wozić się G-klasą i jak te kurwy będą nas blokować na światłach, to my sobie po nich przejedziemy.
To dawajcie!
Zobacz, masz, wysłałem ci.
Monster Trucka, kurwa, kupujemy od razu.
No dawaj, będziemy monster
Wysłałem ci, popcio.
Chuj z tą G-klasą!
trucka, kurwa. pięćset dziesięć koła euro, dwa miliony ziko. No fajny.
To przejdź.
Wysłałem ci.
Ostatnio, ostatnio je-,
Pierdolmy się Monster Truckiem na światła. Będziemy sobie przejeżdżać nad chłopami.
jechałem ostatnio za taki, dwa dni temu za takim jechałem, to się go bałem.
Pokaż im, popcio. Taką byśmy sobie pierdolnęli.
Dosłownie jechałem za takim, dwa dni, bałem się tej
Taką? A, no to
Ta.
fury.
widziałem.
Pokaż widzom, że widzieli, co kupujemy.
A wiem co, o co ci chodzi.
I dajemy sobie rejestrację.
Ta, taki sobie kup. Rodzinne auto.
W jeden.
Młodziutki, ty się, ty tak nie gadaj, bo ja tobie potrącę z kieszonkowego.
Oho! To jest fajne, młodziutki. Takiego Monster Trucka.
W jeden, jaką rejestrację może dać?
Widzowie.
Szczerze, szczerze wam odpowiedzieć, to jest trema. Nie będę pierdolił, że nie.
Czemu trema? A to na pierwszych streamach tak jest.
No bo jednak trzeba występować z kamerką.
Też się, też się stresowałem, a teraz to już mam wyjebane.
A ja lubię podpierdalać mocne dymy, także jak świecę pierdolne i potem wstanę rano i zobaczę, co odjebałem na całym Instagramie, to
To się nie patrzy, no i tyle.
trochę dziwnie będę się czuł. Albo jak mi kumpel z...
Się nie patrzy, myślisz, że oglądam swoje szoty?
Spokojnie, Holak.
Jak widzę swoje szoty, to daję nie dodawaj do polecanych.
Albo ty, pójdę na studia, ja idę na studia, trz- dwa lata młodsi ludzie ode mnie będą na studiach i ja już widzę, jak gościu mówi tak: siema, masz tę piątkę na donata, zajeb świecę. Pan Piotr, tak, pan Piotr ma w tym momencie dwadzieścia lat.
Ale co, E- E-klasę?
Przyszłościowo patrząc, chcę wyrywać dobre dziwki. Po to chudnie, przeprowadzę się do Warszawy, w Warszawie jest dużo masy dziwek. Więc jeżeli podjedzie E-klasą, pierdolonym rodzinnym sedanem, to zamiast dziwki powinien mieć na tyle dziecko. Ale jak podjedzie M dwa, no to wiesz, boczkiem.
Prawda. Bo wiesz,
Laska będzie pod wrażeniem, że lecisz bokiem. Wiesz o co chodzi.
trzydrzwiowy samochód to jeszcze wygląda tak.
Już, już tłumaczę, Olek. Nie chudnę dlatego, że chcę się komuś podobać, tylko dlatego, że jestem chory. Nie wyprowadzam się do Warszawy po to, żeby wyrywać dziwki, tylko po to, żeby się usamodzielnić i zobaczyć, jak to się wszystko potoczy.
T F, T F, T F, T F, T F.
A po drugie, podoba mi się ta M dwa i chciałbym se kurwa kiedyś takim autem pojeździć. A spytam się na I R L-u grubej, czy pije? <laughs> Boję się trochę. Xayoo już się kończy i my też? Dziękuję za opinię.
Halo, co to ta kurwa napisała, że się kończymy?
Ja pierdolę.
Taki wkurwiony.
Jak na oficjalnym powrocie takie dymy będą, że się nie odgarniemy kurwa od widowni.
No.
Kiedy jest planowany powrót?
T F, T F.
Powrót kiedy? No w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Co T F, T F, Snorlax, kurwa? Co ty w ogóle się śmiejesz z tego? Powinien powiedzieć PogChamp chyba.
<laughs>
A co robimy na powrocie twoim?
Wszystko.
O kurwa.
Rower do sufitu.
To dlatego się muszę przeprowadzić. <laughs> Takie dymy będą kurewskie.
Nowe emotki, sceny, fontanna z koksu.
Kung fu będziemy trenować na żywo.
Tak, Xayoo Industries M M A. Mm. Ja za długa jest lista, żeby teraz wymienić. Nie wiem, czy starczy mi czasu antenowego. Ej, mam lifehacka.
Będzie, będzie.
Dzisiaj bolała mnie głowa i wypiłem pięć piw, już mnie nie boli.
No i zajebiście.
O, wreszcie piłeś.
Ale lifehack. O P.
Marcinku, nie pij.
Nie, to no, taki mały urlop sobie zrobiłem.
<laughs> Jednodniowy.
<laughs> Nie pij, Marcinku.
A to zerówki były.
Ale tylko pięć, to nie tak dużo.
Reszki to były.
Tylko pięć, ale zależy w jakim czasie.
Reszki free.
Nie wiem, ja to nie mogę pić, kurwa, browarów.
To nie ma.
Możesz, możesz.
Nie mogę.
Szczać się chce.
T F, T F.
<clears throat> Ale,
A po każdym browarze byłeś się wylać?
ale dzisiaj zajarałem nawet nie paczkę szlugów. Stwierdziłem, że tak mnie boli
Po trzy.
Tylko dwie.
głowa, muszę.
A, a jak ci w ligę poszło? Bo widziałem, że grałeś.
A nie wiem. Nie pamiętam.
<laughs>
Chyba luzik i dwa winki były.
No co?
Eee, oro było.
Więc grałeś z Sevenem. O i na Puki Styla zero zero siedem grałeś.
No takich zgnoiliśmy na bocie, że to jest chuj.
Serio?
Dosta- dostałem dzisiaj, kurier mnie obudził. Iced Biscuits dostałem z logiem Twitcha, pokażę jutro widzowie.
Tak?
Tak, prezent dostałem od deszcza, PogChamp.
Pisał.
PogChamp.
Serduszka dla deszcza.
Nie no.
Mogę zagrać do szkoły jutro.
Taki mi spontaniczny pomysł wszedł, bo miałem hmm. oglądać serial i poszedłem do Żabki sobie kupić popcorn, a wróciłem z ośmioma browarami.
Menel, starter, tak?
Ale plan był dobry.
Dwają.
Ciebie nie?
Ja zajebisty jestem w ligę.
Jesteś super, Marcin. Uśmiechnij się.
Tak, kurwa, holak. Ty kurwa jebana. <laughs> Wczoraj mnie cały dzień wyzywał na C S, aż mi przykro było, a teraz mówi takie fałszywe słowa.
To... <laughs> Ale wiesz, że...
<laughs> Ale Holak cię kocha.
Ty Holak, akceptuj.
Sorry, ale zaśmiałem się. Nie mów tak, Marcin. Wiesz, że to było na żarty.
Nie, ja nie czułem, że to było na żarty.
Ty się ze mnie śmiałeś sześć godzin z rzędu, bo grałem w WoWa.
No tak, ale ja miałem solidny argument. Nie, bo ja bym chciał, żebyśmy byli zgraną ekipą, a tu się wyzywamy od tryhardów i spoceńców.
To się nigdy nie pos...
No.
Ja nie
Tylko wysoki.
A czy, a czy to nas
żałuję niczego.
Wysocki się odezwał.
przypadkiem nie umacnia bardziej?
To zależy, jest pewna granica. Wiesz, jak, jak w B D S M trzeba po prostu mieć taki swój słowo klucz, które przerywa pójście dalej.
Czaku.
Po prostu czasem już wchodzi za głęboko i rani serce. Suchar, wiesz, że jak nie zarobię w następnym miesiącu sto pięćdziesiąt tysięcy, to tracisz pracę?
<laughs> I wypłatę na przyszłe dziesięć lat.
Dobrze.
A jeszcze przed oczami mam, wiesz, czasami jak idę spać, to mi się śni, jak wybieram kupony z maka, jeszcze takie w papierku odrywam, kurwa.
Pamiętam.
<laughs> A,
Big Mac zadychę. Bibel tam.
a teraz co miesiąc taki przelew.
Fajne były te kupony.
Nie, ja nie jestem smutny. Tak dzisiaj właśnie siedziałem na balkonie i w sumie jestem smutny, a tak się zastanawiałem, że nawet nie wiem, czemu jestem smutny, wiesz, o co chodzi.
Widzę, że idol podpity to szczery.
Jakby mój stary był alkoholikiem, to bym chociaż wiedział, czemu jestem smutny, ale i tak jestem smutny bez powodu.
Zapytaj go, czy kocha widzów i streamuje tylko do kaski i strawicą kochany do ryja, czy jednak kocha widzów.
Ja nie jestem smutny, jak mój stary jest alkoholikiem.
Pierdalaj, ludzik.
A przecież nikt nie powiedział, że to ty, suchar, o co ci chodzi?
No nie, ale mówię, że to nawiązanie jest.
<laughs> Wszystko się koło ciebie kręci.
Nie, ale mówię, że po co trzeba być wtedy smutnym?
Robimy ten, Wigilię ekipową, chłopacy.
Pewnie.
Jasne.
Tylko tak wcześniej niż rodzinną, nie?
No.
Tak wiecie. Tak sy-
Myślałem, że właśnie w czas rodzinnej, bo jesteśmy jako rodzina.
Po co, po co Wigilię, jak mamy Sylwestra robić?
symbolicznie, symbolicznie zrobić sobie.
Ale to co, nie możemy sobie Wigilii pierdolnąć?
To ja mam inny pomysł.
No.
No dobra.
No jaki masz?
To zróbmy Wigilię rodzinną, rodzinną, rodzinną. I nasza rodzina zbierze swoją rodzinę i rodzina rodziny zbierze swoją rodzinę.
O kurwa.
Jo pierdolę.
O kurwa, już to będzie z trzysta osób.
I tak przyjdzie nawet dziadek Popa na Wigilię.
Ale mój dziadek nie żyje.
O, w sumie mój też. Nie.
O kurwa. Mam nadzieję, że pomogłem.
Nie, jak coś to nie.
Dobra.
Dobra, popalimy go zaraz.
Pierdalamy.
A co tu robi Rakan?
Nie wiem, przyszedł z bota.
S S.
Zabij tego creepa. Jaką będzie stał? Chuj.
Patera masz.
Dawaj tego rakana.
Kurwa, Piotras!
No co?
No nic nie zrobimy.
Kurwa. Dobra, ja cię bronię jak coś.
Dawaj, kurwa, ich bijemy po tym łbie.
Ej, Darius idzie.
Ja bym to spuszczał beka zrobił, co? Ty masz kupę siana.
No, tyle tego. Dobra, potrzebuję szóstego.
Jebany hejter.
Wyjdź.
Dasz?
Ja pierdolę, widzowie, do Japczana odezwała się jego ulubiona firma.
Nie udało się.
Nice.
McDonald's?
McDonald's?
Czyli jaka?
Nie.
To jaka? Nie, no, nie ma bardziej ulubionej.
K F C?
To innej nie ma.
Dawaj Dragona zrobimy tego szaku.
Tak, to zgadł.
O.
Nie, nie, nie zgadł, czy usłyszałem źle.
K F C?
K F C powiedział.
Nie, nie, nie K F C, ale coś to brzmi podobnie.
No to nie ma innych ulubionych firm Japczana.
Na, na
U F
Pepsi!
czacie Pepsi.
C?
Pepsi.
No ta, ale ja zawsze robię dziwne miny, o to chodzi.
Jak kurwa Pepsi się do Japczana odezwało?
No bo prowadzi Instagrama dobrze.
Co, łyso teraz.
To jakiś kurwa żart?
<laughs>
Dla pewności stań
Przecież Marcin też dobrze
Idę, idę
teraz w
prowadzi.
Marcin, idę.
oknie i zrób to jeszcze
No też no.
Ma zero
raz.
<laughs> Bez zdjęcia ma tyle follow, że to chuj.
H P.
Robię z Instagramem, że...
Nie no, co to za kurwy jebane pracują w tych wszystkich agencjach reklamowych?
Weź se...
To jest chuj.
Nie mów tak.
Że <laughs> ja prowadzę chujowo Instagrama, sadkę.
Weź do Monstera napisz, popo.
No zobaczymy.
Może przyjmą.
Czemu ta sarenka jest kurwa taka szybciutka?
No nie jest tak?
Ty suchar, a czemu ja jeszcze nie mam Monstera?
Przepraszam Marcinku, nie miałem jak. Ja to zastanawiam, czemu ty nie masz Razera, a nie Monstera.
No bo mieli, oni mieli budżetu przez koronawirusa.
No to teraz napisz.
Pamiętaj, że z nimi pisali.
No, ale to coś mają.
Ale przecież oni sami do mnie napisali Monster, że chce współpracować. I co?
Kiedy cię napisali?
No nie wiem, z rok temu.
<laughs>
No tak, sprawdzasz maile, super.
A kiedy odpisałeś? No wczoraj.
Jakie kurwa ja sprawdzę? Miesiąc temu to nawet kurwa maili nie sprawdzałem.
Chcesz go zajebać?
Spoko.
No pewnie, a jak?
O kurwa.
O.
<laughs> To było...
<laughs> Więcej osób niż się spodziewałem.
Kurwa. Ale kurwa tasak.
Numerkować.
Useful jungler.
<laughs>
<laughs>
Dawaj,
Dobra,
Rozwalili mi
ty.
dawaj.
kompa, nie.
Dawaj, czyścimy to, kurwa.
Dawaj, erkuj go.
Muszę dosięgnąć, kurwa. Dobra, proszę, zajeb go.
Dobra, on nie żyje, dobra, nice.
O, ja też się wyczepałem.
Pajek młodziutki, kurwa, czyści frajera. Pyk.
Ale młodziutki oro, ja pierdolę.
Kurwa, Dariusz na mnie.
A, młodziutki totalnie. O kurwa.
Nie, to se ręka
No to jeszcze
Kurwy
Derpszako, znowu
pojebana.
synie.
zostałeś ty, tym razem mo może
Dobra,
Też tak znowu wstaje.
użyję.
Derpszako wstaje, nie ma problemu.
Za dokładnie cztery dni odbędzie się mecz Stali Mielec Pokhamp Pepocher.
<laughs> Co trzeba robić damage?
No kurwa, ale useful. O!
Ale oro.
O!
Zabił jednego gościa, co ma
Reczka, reczka!
Olimy go normalnie.
dziesięć H P, co jest?
Pyk.
No jest debilem, ja tego klona bije,
Ale damage z klonu.
Ale ja popatrzę.
Holak!
No.
Kurwa.
Jak on spierdala. S?
Dobra.
Tak, tak.
<laughs> Zajebałem go jeszcze.
Kurwa.
Młodziutki smutny? No bo dżungler troluje, a młodziutki się stara.
Ładny.
Smutny, bo do szkoły trzeba wstać.
Nie wiem, tak useless ten pajac był, że to jest chuj.
Masz młodziutki honorka.
O kurwa. Tego nie było na filmiku.
Dobra, cofka.
Że on tak umie zrobić.
Jak nie?
No tak.
O kurczę, popo się.
Lukiemu przecież tak odjebało.
No i bardziej grałem.
No, odpierdoliło Lukiemu i to ostro.
Spoko.
Dajcie spokój z tym Lukim.
A co, ty chlałeś dzisiaj, czy co?
Gwiazdor jebany.
<laughs>
No pił, pił.
No to a potem mówi, że go łeb napierdala, to ja nie wiem, kurwa.
No ale teraz go nie boli.
Chodź na kolek.
Teraz właśnie mnie nie boli.
No, wszystko na mnie użyli, kurwa, nic nie mają.
Leczenie było.
Ty, Popo, jak to działa, że, <laughs> że oni dostają od nas spela, a nie, nie bój.
Ja nie wiem, kurwa.
Nie wiem.
Pierdolę to T F T dla zjebów.
Dzięki.
Co dzięki, zamknij pizdę.
<laughs> No, powyżywaj się jeszcze.
Aż mi się podoba ta.
<laughs>
Na Snorlaxiku.
Dla fiorki. Potem najwyżej zmienię.
No nie, no znowu jungler na topie.
Pięciu divine'ów, jeszcze jeden.
O P jest ta Aszka, kurwa, kto ją tak nafidował?
I jest G G.
O, no pewnie... Ja wiem skąd, no.
Jebany kurwa useless patyczak.
Ja nie powiem.
O.
Ej, mam propozycję. Dajemy F F A?
Tak.
To freegierka, pa.
Można dać.
To dawajcie.
Ja ty nie, ty nie zmęczony?
Pali. O, ale pali.
Ja?
No.
Ale pali.
Coś ty.
Zoba, pięćset pięćdziesiąt mu zajebałem.
No tak brzmisz.
Dajcie tak, bo to nie ma co.
Dawaj, dawaj.
Kur...
Dawaj do mnie.
Jebany chuj.
O kurwa.
Dzięki.
Poczekaj, zaraz ci pomogę, muszę tylko...
<laughs>
<laughs>
Warto by było wyjebać dwieście złotych na takie fajne animacje i piksele? Ale o co ci chodzi teraz, bo nie rozumiem.
Jakie animacje masz?
Właśnie nie wiem.
Że postacie.
Boli go dupa, kurwa, weź się nie przejmuj.
<laughs> No fajnie było, a co? Ja się dobrze z widzami bawiłem. A poza tym to wydałem trzysta euro, a nie dwieście złotych.
<laughs> Haha, ja pierdolę, jak się Polakowi do mordy zesrał, tak.
Jeszcze tak, żebyś już mógł wyjść, to wydałem siedem tysięcy na kosę w C S-ie.
<laughs> Jaka biedna kurwa, nie mogę.
<laughs> Nie no, ja nie mów tak.
<laughs>
Ona mi mówi, że jestem grzeczny, na szczęście nie widzi, co robię jej za plecami. Chciałaby uciekać z miasta, ale przerastałem syfulis i rozmowę z dealerami crack. Ona przecież wygląda tak pięknie między wszystkimi.